Następny odcinek opowieści o Żoliborzu poświęcę parkowi Kaskada. On może jest trochę mniej znany, jednak ja park Kaskada pamiętam z dzieciństwa. Potem też chodziłem, był dość zaniedbany, teraz jest dość, dość ładnie zrobiony. Park Kaskada leży właściwie na pograniczu Żoliborza i Marymontu. Teraz właśnie idę do wejścia do metra Marymont i stamtąd rozpoczniemy sobie chodzenie po parku Kaskada. Wchodzę sobie do stacji metra Marymont i tą drogą prosto będę szedł do parku Kaskada. Wchodzę do parku Kaskada od strony pętli tramwajowej. Już jesteśmy w parku Kaskada. Taka zielona enklawa na Żoliborzu. Mniej to znany park niż Żeromskiego i na Cytadeli, ale jest bardzo dużo zieleni. Kaskada w parku Kaskada. Właśnie park Kaskada ma tą nazwę od Kaskady, ale to nie taka była jakaś kaskada jeszcze przed wojną, bo to jest po prostu nowe, ale jest kaskada. Ładnie zrobione. Zakaz kąpieli i wchodzenia na kaskadę. Czyli ja nie wchodzę. I jak na wakacjach się czułem. Podczas urlopu. A tutaj kaskada od drugiej strony. Pies się kąpie. Też kaskadę z innej perspektywy. Tak, tu można pięknie odpocząć, na spacery pójść. To są stare drzewa. Lubię stare drzewa. Jak zieleń daje cień, daje chłód.
Tu w parku Kaskada jest miejsce pamięci. Pamiętam je jeszcze z dzieciństwa. Dobrze, że nie zniszczono tego miejsca. Na Marymoncie niestety hitlerowcy wymordowali podczas powstania bardzo dużo ludności cywilnej. Mało kto wie, ale w Kaskadzie jest Instytut Ochrony Środowiska. O, właśnie pies pilnuje tego. I tu jeszcze pamiętam to od dawna ten instytut. Tu jest ten sam Instytut Ochrony Środowiska, tylko jest drugie wejście. Już budynek jest bardzo nowoczesny. Bardzo miejsce fajnie schowane wśród zieleni. Instytut Ochrony Środowiska. Tutaj już w Kaskadzie są nowe budynki, tak powklejane wśród zieleni apartamentowce. No fajny adresik, nie powiem. Dobrze, idziemy dalej. Ulica Księdza Truszyńskiego, ale tutaj to nawet nie wiem, co jest. Są wszystko nowe budynki, ja ich nie widziałem. Fajna uliczka. Jakieś chyba apartamentowce, nie wiem, nie będę tam na razie wchodził. I tu już koniec parku Kaskady, zaraz dojdziemy do kościoła. Park Kaskada został przedzielony Wisłostradą. Niektórzy mieli pretensje, że powinno się puścić estakadę nad parkiem, żeby parku nie niszczyć. No ale na pewno estakada jest bardzo droga. Teraz dojdziemy jeszcze do pomnika i potem pójdę do drugiej części Kaskady bliżej Bielań. A tu w parku Kaskada bliżej Wisły jest taki oto pomnik. Obrońca ojczyzny. 27. Wołyńska Dywizja Piechoty AK. Przy samej trasie toruńskiej, dlatego tłok taki jest. Ale tak to wygląda. A tam już daleko widać osiedle Potok na Marymoncie. Idę do drugiej części parku Kaskada i przechodzę przez trasę toruńską. Korki jak nie wiem co. Kolega ze mną pracuje, to z Łomianek dojeżdża. Tam za Tarchomin 2 godziny do domu jedzie. A ja jutro, czy w poniedziałek jadę z żoną do Łodzi, to będzie powiedzmy godzinę pojedziemy do Łodzi. Idę sobie ulicą Kolektorską. To jest zespół szkół na Kolektorskiej. I jest tablica, że 50. rocznicę budowania pierwszej szkoły na Marymoncie. Pierwszej polskiej szkoły na Marymoncie, tak jest napisane. Ulica Kolektorska.
A to jest druga część dolna parku Kaskada, jakże przepiękna. Pięknie to naprawdę jest zrobione. Często krytykuję różne rzeczy, sprawy, ale to naprawdę jest super. O, kaczka tu stoi, najpierw myślałem, że to porcelanowa jest. Ciekawe, czy tu ryby są. Mostek piękny, naprawdę cudowny. Szkiełko takie w mostku jest, zobaczymy, jak przez szkiełko widać. Niespecjalnie ucieka kaczka. Tresowana jest, się opłynie sobie. Chętnie bym się wykąpał. Ulica Kaskadowa przy parku Kaskada. Ciekawe, ile osób wie w Warszawie, gdzie jest ulica Kaskadowa. To już graniczy wszystko z Marymontem, właściwie idzie się w kierunku Marymontu i tam dalej jest ulica Marka Hłaski, który napisał piękną powieść My z Marymontu. Ale jak będzie odcinek o Marymoncie, to to wszystko o tym powiem. Dobrze, wracam się teraz. Robię obrót na ulicy Kaskadowej. A to już apartamentowcy na Kolektorskiej. Bardzo kontrastują z tym robotniczym starym Marymontem. Ciekawe, czy ci mieszkańcy wiedzą, co tu przedtem było. No ale adres bardzo ładny, zieleń. W sumie blisko centrum. Ceny jeszcze lepsze. O, strażnicy na rowerach jadą w Warszawce. Nawet nie wiedziałem. No i ulica Oksywska. Ciekawe, skąd te nazwy się tu wzięły. Ale to też dawna nazwa, bo Oksywie to, jak wiadomo, jest na wybrzeżu. Pomorze Wschodnie. A to jest ulica Oksywska przy parku Kaskada. Też domy jednorodzinne, bardzo ładne. Ulica Oksywska w dalszym ciągu. Też piękne apartamenty. Południe, początek lipca. Teraz dopiero widać, że zima do niczego nie jest potrzebna. Przecież człowiek by tak zimą sobie nie szedł spokojnie. No tutaj jest już koniec parku Kaskada. Od strony Marymontu. Tam jest zaraz ulica Marka Hłaski. Podejdę tam. Pięknie, prawda? Powoli zakończę ten spacer spojrzeniem przez zielone okulary. O. Jeszcze tylko dojdę do ulicy Marka Hłaski i wracam do domu.
Park Kaskada na Żoliborzu. O, to ulica Marka Hłaski, róg Gdańskiej. Marek Hłasko był super pisarzem, potem powiem dlaczego. Szkoda, że teraz tak mało się o nim mówi. Ale to są jego powiedzenia. W tym kraju każdy na każdego ma haka. Jak chcesz komuś zaszkodzić, to powiedz, że jest pedałem albo ubekiem. To jest nie do odwołania. To się sprawdza po prostu. Dziękuję, do zobaczenia w odcinku 7.